Tańczę, a ty co robisz?
Podciągam sobie spodnie, a ty co robisz?
Te robaki są na ziemi, a ty co robisz?
A ja wyciskam winogrono, żeby było wino, a ty co robisz?
Ugniatam kapustę, a ty co robisz?
A ja biegnę maraton, a ty co robisz?
<laughs> Yy, ćwiczenia na W F-ie. <laughs> A ty co robisz?
A ja uciekam przed policjantem, bo mnie goni, a ty co robisz?
Yy, chodzę po rozżarzonych węglach, a ty co robisz?
A ja idę przez rzekę, gdzie są pijawki, a ty co robisz?
Władam mieczem, a ty co robisz?
Ja kopię cave'a w Minecrafcie, a ty co robisz?
Yy, a ja... Jak biegam, to tak robię, a ty co robisz?
Tak biegasz?
A ty co robisz?
Odganiam chłopaków w klubie, a ty co robisz?
Yy, rozpycham się w klubie, a ty co robisz?
Ćwiczę na W F, a ty co robisz?
Yy, robię te takie przysiady, nie, nie przysiady, jak to, te ćwiczenia na W F-ie, co się tak robi.
No to ja to robię!
<laughs>